W kolejnej części naszego cyklu o firmach stosujących nowoczesne rozwiązania informatyczne przyjrzymy się bliżej możliwości synchronizacji elementów poczty na urządzeniach mobilnych. Raz jeszcze odwiedzimy poznańskie biuro podróży GRECOS, zatrudniające sezonowo od 40 do 170 pracowników.
W naszej firmie duża część zespołu podróżuje i pracuje w terenie. Dlatego bardzo potrzebny jest dostęp do zawsze aktualnej poczty i kalendarzy, niezależnie od pory i miejsca.
Office 365 daje nam dostęp do firmowej poczty poprzez dowolną przeglądarkę. Po zalogowaniu się mamy dostęp do najświeższych wiadomości. Zastosowane rozwiązanie pozwala nam na pełną synchronizację na urządzeniach mobilnych wszystkich elementów poczty, w tym elementy wysłane, kalendarz, kontakty czy zadania.
Dzięki synchronizacji poczty na moim urządzeniu mobilnym mam możliwość szybkiego reagowania na ważne wiadomości, co jest szczególnie istotne w sezonie turystycznym, kiedy mamy najwięcej pracy. Mogę w każdym momencie odpisać na ważną wiadomość, poprawić kontrakt bądź zedytować inny dokument. Ponadto cała historia korespondencji na bieżąco aktualizowana jest w moim programie Outlook na komputerze na stanowisku pracy.
Wprowadzenie usługi Office 365 umożliwiło nam automatyczną synchronizację poczty i kalendarzy na różnych urządzeniach, takich jak tablety, laptopy i smartfony, co poprzez usprawnioną komunikację szalenie podniosło naszą produktywność.
Twoje biuro tam, gdzie ty. Nowy Office w chmurze.